Bardzo dziwna metoda, która przynosi ogromne zyski. Jak flipować kartami meta? Czy to ostatnia szansa na zakup foderu? W jaki segment macie celować? Omówienie dotychczasowego kontentu, przeciek SBC o ikonę już niedługo w grze. Na te wszystkie pytania odpowiem Wam w dzisiejszym materiale. Z tej strony Janu i zapraszam Was do wzięcia udziału w konkursie. Wystarczy, że podacie dokładny wynik meczu Polska-Mołdawia oraz jednego z strzelców bramki. No i napiszecie dodatkowo do tego, co byście dodali do moich materiałów, co chcecie oglądać, a ja spośród tych komentarzy wybiorę jeden, który otrzyma wejściówkę premium Discord na okres czasu miesiąc. Zaczniemy sobie tradycyjnie od omówienia kontentu, jaki był w piątek 13. Pechowy dzień, ale nie dla graczy FC24. Dostaliśmy naprawdę sporo rzeczy, które ułatwiły nam handel, jak i przyniosły nieco urozmaicenia do rozgrywki. Omówimy na początku kartę Rodrigo, której cena sięga do 400 tysięcy monet. Moim zdaniem jest to idealnie wycenione SBC. Nie jest tanie, ale też nie jest mega drogie. A fanów tego piłkarza no nie brakuje, co może świadczyć ilość łapek w górę pod jego profilem na Futbinie. Z punktu handlowego zajęliśmy się skupowaniem linków. Hype był ogromny i można było sporo zarobić na podawanych przeze mnie kartach na Discordzie dla patronów. Jeśli chcesz mieć takie info, to gorąco zapraszam, bo zostały dosłownie ostatnie miejsca. Także warto się pospieszyć, bo zwraca się to bardzo szybko. Kupowaliśmy Mendiego za 85 tysięcy i sprzedawaliśmy po 102 tysiące, co daje nam naprawdę fajny zysk. Nie było tak dobrze, bo zdecydowaliśmy się też kupić Griezmanna, który fajnie spadł pomimo wyjścia z paczek i braku dodatkowej podaży, ale jest na nim dosłownie leciutki zarobek w okolicy 2-3 tysięcy. Zawsze coś, no ale jest to też zamiennik Rodrigo, bo grają na tej samej pozycji. Mimo tego uznałem, że i tak warto spróbować na nim zarobić. Ważne, że nie na minus. Kolejne karty już wyglądają fenomenalnie, bo ludzie panikowali i wystawiali Rodrigo, który z 70 tysięcy spadł na 35 tysięcy. Po czym my sprzedawaliśmy go po 45 tysięcy. Był moment, że stał za 55, ale niestety go przespałem i po prostu nie udało mi się go sprzedać za 55. Musiałem się zadowolić sprzedażą za 45, co i tak oceniam za naprawdę bardzo fajny profit. Kolejny link pod Rodrigo, czyli Eder Militao, za okolice 140 tysięcy kupowany, sprzedawany powyżej 157-8 tysięcy monet. Także nie było zbyt kolorowo przez tą podaż, która naprawdę robiła swoje, ale jak przyjemny flip. Ostatnią kartą, jaką polecałem po 19 był Koundé. On jest również w nowej drużynie, całkiem logiczny dla mnie wybór. Ze 150 tysięcy wskoczył na okolice 175 tysięcy. Piątkowe flipowanie uważam za naprawdę bardzo udane i osobiście chyba będę robił kartę Rodrigo. Dajcie znać, czy wy się na niego decydujecie, no i czy jednak czekacie na kartę Hero, no bo jednak dwa drogie SBC na początku gry, no nie każdy może sobie na to pozwolić, aczkolwiek ciężki wybór, bo mamy pewną dobrą kartę, albo jednak jest ta nutka Hazardzisty w karcie Hero, w SBC o kartę Hero oczywiście. Oczywiście dostaliśmy też już oficjalną drużynę pionierów. Na nich też udało się leciutko zarobić, bo taki flip Mkhitarjana z 74 tysięcy wleciał na 82 tysiące. Lekki zysk, ale chciałem też popróbować czegoś na nowych zawodnikach i po prostu sprawdzić, jak to działa, jeśli chodzi o piątkowe flipy na kartach, które dopiero co wyszły, żeby mieć po prostu lepsze doświadczenie w przyszłości. Dostaliśmy również ulepszenie Team of the Week, w którym potrzebny jest zawodnik 85. Lekko podbił ten segment, ale nie jakoś bardzo. No i jakieś zwykłe SBC bez szału, paczka tragiczna, ale jak można zrobić to za darmo, to dlaczego nie? A nuż komuś może się poszczęści. W zadaniach mamy jeszcze Wilsona do odblokowania i to tyle, co otrzymaliśmy jako piątkowy content. Moim zdaniem naprawdę bardzo przyjemny zestaw. Dajmy sobie coś dla niskiego budżetu, żeby każdy mógł sobie zarobić, a metoda jest prosta. Polega ona na wystawianiu po zawyżonych cenach karty. Ważne jest, żeby te karty były potrzebne w SBC. Możecie to robić na swój sposób. Ja zdecydowałem się na użycie kart potrzebnych w ważnych meczach. Jest pewien segment, gdzie wymagają od nas karty srebrnej. Dokładnie jest to w meczu Belgia-Szwecja. I osoby leniwe po prostu kupują te srebrne karty z tych krajów po niebotycznie dużych cenach. Przebitka jest z 150 monet na 950. Macie tutaj na ekranie moją listę. Przez noc sprzedało się kilkanaście takich kart i może to dobrze wróżyć na przyszłość, bo ludzie są skłonni zapłacić więcej, byleby szybciej kupić i zrobić zadanie. Ja wystawiam ich w okolicach 750 końców do 950 końców na noc. Sprzedaż nie jest jakaś ultra szybka, ale przez noc na 6 godzin możecie wystawić i rano obudzić się z zyskiem na poziomie 20-30 tysięcy. To chyba nawet całkiem spoko opcja, żeby sobie for fun przetestować, bo i tak nic nie tracicie, kupując ich na licytacji za 150 końców, bo możecie po prostu ich sprzedać później za 200 końców i zarobicie trochę, ale co najważniejsze, nic nie stracicie. Powiemy sobie coś o foderze. Jak wiecie, każdy chce kupić ten foder, każdy się zastanawia kiedy. My na Discordzie zrobiliśmy oczywiście ten foder jeszcze przed przeciekami o kartę Hero. Sam sądziłem, że foder ogólnie może w piątek spaść, ale stało się totalnie na odwrót, foder troszeczkę podbił. Czyli każdy, kto ma foder, niech go jeszcze po prostu trzyma. On ma spory potencjał, ja sam wystawiam foder już po zawyżonych mocno cenach i dokupuję, jeśli mi się sprzeda z listy, no bo oni się również sprzedają, na przykład 8 szóstki sprzedają się po 15 tysięcy, 14 tysięcy na przykład na zawyżonych cenach. Wy, jeżeli chcecie teraz dokupić foder, możecie to zrobić. Jest dzisiaj ostatnia szansa na to, aby zakupić foder. Ceny macie oczywiście podane na ekranie. Ja skupiłem się na bezpiecznych segmentach, czyli 8 piątki do 4000 monet, 8 szóstki do 8000 monet oraz 8 siódemki do 13 tysięcy monet. Podaję tylko te trzy segmenty z tego względu, że inne niestety już za mocno podbiły, aby w cokolwiek mnie wchodzić, a tak się składa, że te segmenty, które podałem, Są tak naprawdę bardzo podobne do wymagań sprzed roku. Tak to powinno wyglądać. Te segmenty powinny nam się przydać. Czas na zakup myślę, że jest przez cały dzisiejszy dzień oraz noc. Już jutro rano może być ten hype, może już foder zacząć rosnąć. On na bank jeszcze odbije. Jakby to nie jest jego maksymalna cena. Moim zdaniem tutaj przebitki w 20-30% jeszcze mogą urosnąć, więc jeśli ktoś tego foderu nie ma, no to naprawdę nagłaśniam, że to jest ostatnia, ale to ostatnia szansa na zakup. Jeśli chodzi o przecieki, no to mamy nowe info na temat SBC ikony. Będzie to Laurent Blanc 88, który kosztuje 400 tysięcy na rynku. Karta raczej bez szału i mało kto będzie to robił, ale przy takich wyzwaniach warto kupić sobie srebrnych i brązowych zawodników. Rzadkich oczywiście, bo czasami są fajne paczki w tych SBC początkowych, gdzie trzeba wymienić całą jedenastkę rzadkich brązowych lub rzadkich srebrnych. Na przykładzie Beckhama nie wyszło to zbyt dobrze, bo paczki były bardzo słabe, ale kupując ich tak naprawdę za bezcen nic nie tracimy, a zarobić i tak zarobisz. Na karcie kupowanej za 150 końców, w najgorszym wypadku możecie sprzedać ich nie za 400, tylko za 200. Jak ktoś nie ma pomysłu na inwestycje, na taką mini inwestycję, to też jest opcja, która w poprzednich edycjach oddawała bardzo potężnie. No a tutaj możecie połączyć to, co mówiłem wcześniej na temat srebrnych zawodników z Belgii lub Szwecji, do tak naprawdę tego, więc macie dwa w jednym i totalnie nic nie tracicie. Najwyżej ich sobie przepalicie o jakąś paczkę lub sprzedacie właśnie po te 200 końców. Jeszcze jeden przeciek mam dla Was. Chodzą plotki, że po evencie pionierów, który jest rozłożony na 2 tygodnie, będzie kolejne promo związane z Ligą Mistrzów. Ciekaw jestem, na jakiej zasadzie będą tamte karty działać. Brakuje jeszcze troszeczkę informacji, bo jest zbyt wczesna pora na to, aby określić, na jakiej zasadzie będzie działał event za 2 tygodnie. Także wyczekujcie informacji, na pewno będę Was informował, co nowego pojawiło się, jeśli chodzi o ten nowy event, całkowicie nowy event związany z Ligą Mistrzów. Mi osobiście brakuje takiej drużyny związanej z jakimś Halloween czy świętami Bożego Narodzenia. Szkoda, że kiedyś to usunęli. Ciekawe, czy są jeszcze z nami gracze, którzy to pamiętają. Jeśli pamiętacie i graliście wtedy futa, dajcie znać w komentarzu. Ja oczywiście każdemu z dinozaurów odpowiem i mega fajnie. Dziękuję Wam za odbiór poprzednich materiałów. Także przypominam Wam o konkursie i o dostępności miejsc na Discordzie Premium. Jest to najtańszy i najlepszy serwer w Polsce. Widzimy się w kolejnych materiałach. Cześć.